Witam was, moje ludziska, ja jestem Dolan, a to jest y, specjalny taki materiał, mm, może taki informacyjny, nie wiem jeszcze, jak to nazwę na YouTube, zawsze się zastanawiam. Um, chciałem, to jest para, taka mała dawka informacji, może to będzie jakiś update, coś będzie nazywany Dolanowy Update, o, Dolanowy Update. Tak czy siak, nie, nie będziemy tu gadać o nazwie, a o tym, co teraz słyszycie, co możecie słyszeć przez następne odcinki w grach. Czyli mój komentarz jest zakłócany przez mój nos. Po prostu jestem chory. Jestem, moi drodzy, chory. Jestem chory już od tygodnia. Jest już teraz, teraz jest obecnie weekend, kiedy to nagrywam. Jest mm, drugiego lutego, sobota. I chciałem was powiadomić, że jestem ogólnie chory. Mój komentarz jest... <laughs> Nie powiem, że mój komentarz jest chory w filmach, ale niestety jest słabszej jakości. Aczkolwiek przez ten tydzień udało mi się coś natworzyć tam na mój kanał. Eee, tak, eee, moi drodzy, mm, niedawno pewnie widzieliście albo nie, a tak i tak o tym powiem, o mojej tej metamorfozie. Yy, metamorfoza moja miała przejść już w styczniu, czyli nowy komputer, nowy sprzęt i tak dalej, i tak dalej, aczkolwiek jest już luty, mm, a jeszcze się nadal nie pojawił. Aczkolwiek teraz, tak jak wam mówię, jest drugiego lutego, yy, w następny weekend, nie wiem, który to będzie, chyba jedenasty, nie, to będzie coś przed jedenastym, to będzie dziewiąty chyba, dziewiątego lutego, wtedy będę miał już oficjalnie składanego kompa, już na pewno, to jest pewniak na sto procent i będziemy po prostu mm, nagrywać coraz to nowsze produkcje, czyli takie małe info. Yy, a propos tego, yy, a propos tego także wrzucania, dlatego przez ten cały tydzień nic się nie pojawiało na tym kanale. No może jakiś tam jeden film chyba się z czegoś pojawił, chyba z You Are Empty, no pojawił się na kanale, aczkolwiek teraz tym filmem, yy, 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 aczkolwiek yy, od tego tygodnia, co teraz będzie, będą wrzucane filmy regularnie. Myślę, że yy, nie będę ustalał na razie żadnego planu. I ogólnie tak troszkę może o innych rzeczach. Yy, przede wszystkim, moi drodzy, Gothic. Gothica nadal nagrywam, z Gothiciem nic nie mam tu powiązanego. Yy, co do You Are Empty. Jak wiecie, You Are Empty, mm, zmieniłem trochę mój proces nagrywania, komentowania. Trochę sobie z tej gry drwię. Trochę sobie tam, yy, wiecie, się nabijam, yy, ale po prostu w tej grze się w większości czasu nic nie dzieje. Jest sama tylko niby akcja, pseudoakcja, w której się strzela do wrogów, co nie jest yy, jakimś tam bardzo fajnym, yy, <clears throat> emocjonującym zajęciem. Aczkolwiek przejdźmy, przejdziemy tą grę, bo jest ona na swój sposób taka inna od na pewno innych gier. Ma swój taki klimacik tajemniczy strasznie. E, no i co? E, jakąś fabułę, która się tam co jakiś czas ujawnia na tych karteczkach, które znajdujemy. Aczkolwiek no ta fabuła także chyba jakaś taka za ciekawa nie jest. E, lubię klimaty postapokaliptyczne, chociaż to mi na postapokaliptyk nie wygląda, a na klimaty połączone coś e, takie alla komiczne, właśnie alla komiczna postapokaliptyczna Rosja.
Yy, tak, tak wygląda sprawa z You Are Empty. Następnym, następną sprawą jest to, iż yy, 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 teraz o serii niedługo na moim kanale, taktycznie po tym filmie, który się teraz, teraz yy, się ten film pojawi na YouTube i po tym filmie pojawi się następny film yy, z zapowiedziami, z dwoma zapowiedziami dwóch cudnych gier, z czego już z jednej mam nagrane dwa, yy, dwa odcinki materiałowe. Aczkolwiek te odcinki nie są w najlepszej jakości, bo tak jak wam mówię, jedną z tych gier będę nagrywał na nowym sprzęcie, aczkolwiek odkryłem, że na tym starym szym jeszcze da się nagrać. Poniosła mnie presja i po prostu poniósł mnie melanż. Nie no, bo po prostu poniosło mnie i nagrałem odcinek z moim kolegą z tej gry. Yy, myślę, że wam się spodobają. A dru- co do drugiej serii, yy, nie wiem, czy zamierzam, yy, na pewno pojawi się ona z jednym z moich kolegów, nie wiem, czy jak z drugim. Tak czy siak, yy, będzie, spodziewajcie się ich na moim kanale właśnie w dalszym okresie lutego. To było na tyle. Nowych serii na razie nie planuję, chociaż mam dużo produkcji, dużo, dużo gier, yy, z których mógłbym nagrywać. Yy, robić nawet takie long shorty, tak zwane, jak to Rojo nazwał w niektórych swoich odcinkach. Aczkolwiek, moi drodzy, <laughs> myślę, że to, yy, <clears throat> że to starczy na razie na moim kanale. Pojawią się także audiologii i moi drodzy, ogólnie tutaj główny temat tego update'a, dolanowego update'a, czyli yy, zmieniony tok yy, nagrywania. Odcinki będą się pojawiać rzadziej, mi się zdaje, tak już dalej na nowszym komputerze, na, <laughs> na nowszym komputerze, na nowszym komputerze po prostu odcinki będą się pojawiać dalej, aczkolwiek yy, będą one się tam pojawiać Yy, w mniejszej ilości, ale za to w lepszej oprawie. Na pewno będą już na cały ekran, nie będziecie widzieć tych czarnych pasków. To po pierwsze. Po drugie, moi drodzy, yy, na pewno będę także yy, wstawiał w filmach różne intra, yy, aczkolwiek do Gothica i do You Are Empty nie planuję żadnych intr. Jak wiecie, do Gothica jest tylko jeden trailer, który jest przedstawiany już na początku gry. Yy, Chciałem robić takie trailerowe intra, nie chce mi się jakiegoś tam innego robić, aczkolwiek sobie własnego osobistego intra jeszcze na razie nie planuję. Typu tam, wiecie, wyskakują napisy Dolan. Yy, co do You Are Empty, także ta gra mi jest obca i z tego co wiem, to tylko jedynie ją poznałem przez Move. Yy, no i co? Yy. No i to na tyle. Do następnych na pewno serii się będą pojawiać intra, bo nawet na nie już pomysły. Yy, yy, pozwólcie, yy, że zaraz sobie wydmucham nos. Tak czy siak, moi drodzy, yy, dzięki wam za wysłuchanie tego audiologa, bo na nim już kończę. Także mówię wam jeszcze raz, powtarzam podsumowanie, czyli yy, wszystkie serie są nadal kręcone, pojawią się następnego tygodnia na moim kanale.
Em, mój kanał nadal będzie aktywny, mm, aczkolwiek z-, będą w nim y, diametralne zmiany się staną, czyli będą na przykład lepsza oprawa filmów, bez pasków tych czarnych, będą dodawane na przykład, y, nie wiem, tam outra, intra, będą dodawane jakieś tam na przykład, y, na pewno nie będę prosił o łapki, to już nie, ja tego po prostu nie lubię, nie będę tego tolerował. Możecie klikać to like, tego lajka, najważniejsze jest, jest tylko to, żebyście oglądali moje filmy, bo ja z tego nie zarabiam, chcę tylko, żeby ktoś doceniał moje dzieła, które nie wychodzą mi za dobrze, ale wychodzą. Yy, no dobra, i przede wszystkim, yy, yy, przede wszystkim, nie wiem, no jakie przede wszystkim, to by było na tyle. Także jeszcze raz dzięki wam za wysłuchanie tego audiologa. Zapraszam do wysłuchiwania kolejnych oraz, yy, oglądania kolejnych odcinków z innych gier. Już nawet nie będę wymieniał jakich. Do subskrypcji oraz komentowania. Subskrypcja pozwoli wywać, by-, być wam na bieżąco, a komentarz, y, pozytywnie nastawi mnie do nagrywania kolejnych odcinków Let's Play. Trzymajcie się, hejosa!